Umarłych wieczność dotąd trwa, dokąd pamięcią im się płaci. Wisława Szymborska. Nasi koledzy samorządowcy, którzy w ostatnim czasie odeszli do wieczności, na zawsze pozostaną w naszej pamięci. Grzegorz Opyrchał, wicestarosta wadowicki w latach 1999-2002. Radny Rady Powiatu w Wadowicach pierwszej, trzeciej, czwartej i szóstej kadencji. Wiceprzewodniczący Rady Powiatu szóstej kadencji. Zmarł w wieku 65 lat. Stanisław Sienko, zastępca prezydenta miasta Rzeszowa w latach 2007-2021. W drugiej kadencji był sekretarzem miasta, a wcześniej dyrektorem Wydziału Edukacji. Zmarł w wieku 64 lat. Marian Tokarski, starosta biłgorajski w latach 2010-2016. Pełnił funkcję kierownika Urzędu Rejonowego w Biłgoraju. W pierwszej kadencji kierował Wydziałem Organizacyjnym, a następnie był etatowym członkiem zarządu powiatu. Zmarł w wieku 75 lat. Grzegorz Tomys, starosta świebodziński w latach 1999-2002 oraz radny powiatu świebodzińskiego drugiej kadencji. Były kierownik Urzędu Rejonowego w Świebodzinie. Zmarł w wieku 77 lat. Litera scripta manet. Słowo zapisane pozostaje. Tak i życie, które jest zapisane efektami pracy i zaangażowania na rzecz wspólnoty mieszkańców, nigdy nie umiera. Niech symboliczna chwila ciszy będzie świadectwem tego, że są obecni w naszej pamięci.